Budzik. Kolejny ranek. Taki sam. Jak tysiące wcześniejszych. Tak właściwie, po co masz wstawać? Do czego masz wstawać? Do świata pełnego egoizmu? Do ciągłych nerwów, stresu i rozgoryczenia? Patrzysz wokół siebie. Ty musisz wstać, a oni mogą spać dalej. Wolisz zostać tu, gdzie jesteś. Ale budzik dzwoni po raz kolejny. Musisz wstać do pracy, której nienawidzisz. Musisz, bo daje ci pieniądze. Przeżuwasz suche śniadanie. Wychodzisz z domu. Cholerny deszcz moczy cię bezlitośnie. Godziny w pracy dłużą się w nieskończoność. Wracasz do domu i gasisz uśmiech na ustach żony i dzieci. Jesteś zbyt zapracowany, żeby być szczęśliwy. Resztę dnia spędzasz przed telewizorem, gapiąc się na coś, co nie ma żadnego znaczenia. Idziesz spać, mając nadzieję, że się nie obudzisz i nie będziesz musiał od nowa zaczynać. A może da się inaczej? Budzik. Kolejny dzień, kolejna szansa. Teraz już wszystko zależy od ciebie. Nie chcesz zmarnować ani minuty więcej. Patrzysz wokół siebie. Widzisz sens swojej misji w twarzach, które kochasz. Czujesz dumę, że wstajesz, kiedy oni mogą spokojnie spać. Kiedy wychodzisz z domu, deszcz moczy cię doszczętnie. Bardziej mokry już nie będę, myślisz. Przychodzisz do pracy i zarażasz ludzi uśmiechem. Jesteś w tym, co robisz najlepiej, jak potrafisz. Patrzysz na wszystko, co cię spotyka, jak na okazję do radości i nauki. Wracasz do domu. Widzisz ludzi, dla których znaczysz tak wiele. Którzy znaczą tak wiele dla ciebie. Jesteś zbyt szczęśliwy, żeby czuć się zapracowany. Chcesz z nimi być i poświęcać im każdą chwilę. Kiedy zostajesz sam, rozwijasz to, co kochasz. Znajdujesz czas, by przemyśleć swoje decyzje. Wiesz, że szczęście to twój sposób patrzenia na świat. Idziesz spać, wiedząc, że jutro kolejny dzień przygód, walki i szczęścia. To był ten sam dzień. Ty go zmieniłeś. Zmieniłeś go swoim myśleniem.